Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pokażemy Wam dzisiaj, jak robić deser lodowy.
Lodowy.
Może zaczniemy. Potrzebny nam puchar.
Taki pucharek lodowy.
I tam nakładamy...
Ale na początku same składniki pokażemy. Będą nam potrzebna też jakaś posypka. Może być na przykład czekoladowa.
Jakieś żelki, bo to ma być odjazdowy. Jakieś orzechy.
Orzeszki takie na posypkę. I mandarynki.
Mandarynka. I lody. Najpierw weźmiemy lody.
I lody. Nasze są śmietankowe z orzeszkami.
Takie fajne orzeszki położymy.
A i jeszcze potrzebna nam taka łyżka do nakładania lodu.
Tak. Mamy lody.
Nakładamy parę kulek.
Tak.
Trudno, trudno, włóż już tak.
Jedna.
Jedna. Ja mogę to.
Jeszcze czekoladową?
Ale co czekoladową?
Kulkę.
Jaką?
Dobra. Następna. O, Maja. O.
O.
Następna.
Następna jeszcze. Aż żeby było dotąd. Jeszcze. Dobra.
Dobra, mamy.
Ale jeszcze troszeczkę, odrobinkę.
Jeszcze.
Żeby tak, wiesz, było tak, zmieściło się.
Już, bo jeszcze posypki.
Mhm. Teraz czas na... Więc żelki będą na sam koniec. Czas na orzeszki. Gdzie jest orzeszki?
Orzeszki, które posypię. Proszę bardzo, mamy orzeszki.
Gacek, chodź.
To nasz kot, przepraszamy najmocniej.
No bardzo najmocniej.
Teraz weźmiemy żelki. <laughs> Gatuś.
<laughs> Gacek.
Mamy tutaj jakieś gumisie.
Gumisie. Takie podłużne. A, i...
Podłużnych nie. Te.
O, tak. Gumisie. Mogę spróbować tych.
Tak. Hopla. I teraz jeszcze mandarynkę mamy jakieś i wafelki.
Mhm.
I posypkę.
Wafelki.
Mamy. Mamy tutaj. Mamy wafelka, który wbijemy, ale jeszcze...
Na sam koniec.
Gdzie to jest? Posypka.
Posypka. Dużo.
Jeszcze szybko trzeba trochę mleka.
Nie, nie dodaje się mleka do tego.
A, mleka. Przepraszam, ja się na tym trochę średnio znam, moja siostra się na tym zna. I wafelka. I teraz tak
O, pyszny deserek.
w ten sposób wygląda nasz deser. Poproszę z moją siostrą o subskrypcję, łapki w górę i do widzenia.
I lajkujcie!
La, la, la.